Dzień dobry, witajcie. Gramy dalej w Ishar. O. I na dobry start załatwiliśmy tego paskudnego orka. E, I myślę, że chyba jednak z powrotem do tej karczmy wejdę i jeszcze trochę odpocznę, ponieważ e, tak jest. Tak, na wszelki wypadek. Trzeba się przygotować do dalszej podróży. Tak jest, prześpimy się i możemy... Myślę, że możemy wychodzić. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, w tym mieście powinien mieszkać jeden z towarzyszy, companions, z kryształów Arborei, więc pójdziemy go odwiedzić. Ale to za moment, bo jak widzicie, tutaj jest sklep i tak. Kupimy trochę składników. Olej z salamandry. To jest dried mistletoe, ta, która mnie prześladuje do tej pory. <laughs> Nie sprawdziłem w słowniku, co to jest mistletoe. Czy domyślam się i mam takie dobre wrażenie, ale nieważne. Rat brain. Szczurzy mózg. Zawsze dobry składnik. To są gargoyle claw, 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 pazury gargoili. A to jest sproszkowana kość smoka. Tylko już skończyło mi się miejsce Oramirowi, także musimy dokonać tylko małego przemeblowania w plecaku. E, dobra, to weźmie wszystko Kiriela. E, no nie, no, no brawo. Zakładaj się, przecież nie będziesz na golasa latał. E, Okej, i są przełożone składniki. Strzały. Nieważne ze strzałami. Bierzemy kości smoka, które na pewno się również przydadzą. Jak widzicie, moje środki finansowe <laughs> stopniały do zaledwie siedmiu tysięcy sześciuset sztuk złota, co no cóż, szału nie ma, ale miejmy nadzieję, że wystarczy. Poza tym w mieście Urshurak, jak mówiłem wcześniej, jest naprawdę sporo knajp, sporo rozmaitych miejsc, które można... Tylko momencik, bo jak za dużo gadam, to czasami tracę orientację. Okej, chyba wiem, gdzie jestem. E... Proszę, następna ekipa. Swoją drogą, co to za miasto, w którym pełno bandytów jest na każdym kroku i na każdym rogu? Jakieś niedobre miasto. O właśnie, to jest Olbar.
Okej. E, to tyle w temacie. E, myślę, że ja wiem, co będę robił z tą informacją, ale e, wstrzymamy się chwilę, ponieważ zanim znalazłem Olbara, to e, chciałem mówić, że tutaj jest naprawdę sporo tawern i sporo rozmaitych miejsc i mam nadzieję, że uda mi się tutaj znaleźć e, kolejnego członka do mojej magicznej drużyny, która lubi... W zasadzie lubi każdego chyba. E, tak więc e, tylko musimy znaleźć odpowiedniego kandydata. A o takiego może być trudno. Co to jest tutaj? Magiczne seminarium. No, nie jestem przekonany, ale spróbuję chyba, ale mam takie dziwne wrażenie, że wiem, jak to się skończy. Znając moje... Okej, dwa tysiące. No. No, nie zupełnie o to mi chodziło. Okej. Tak, proszę. I unknown. O, proszę, udało mi się, no. To jest zaskoczenie, dziękuję bardzo. Dzielnie się spisałeś, unknown. Spodziewałem się, że dasz plamę kompletną, jak te dwa cymbały wcześniej, na których straciłem cztery tysiące sztuk złota wcześniej, także... Nie byłem dosyć zadowolony z takiego obrotu sprawy przedtem, ale unknown. Okej. Nowe czary. Tutaj jest sporo naprawdę ważnych czarów, ale nie mam skillsa na razie. E... O co? No to bandyta mi od tyłu zaszedł. Jak, jak pedał heteryka. Cytując kapitana Bombę oczywiście. Takie, taki żart. Okej. Tutaj jest e, zbrojownia, sklep z bronią. No proszę, całkiem fajne rzeczy. Chainmail plus... O, ciężka zbroja plus sześć. Ale moje środki finansowe chwilowo nie pozwalają mi na zakup żadnej lepszej rzeczy. Ale trzeba zapamiętać, jak widzicie, w Urshuraku można się naprawdę zaopatrzyć w niezłą, niezłą broń, niezły ekwipunek. Tylko muszę trafić dobrą stroną.
<clears throat> Przepraszam bardzo, jeżeli to było słychać, ale musiałem sobie wziąć łyk herbaty. W gardle mi zaczyna powoli zasychać, co być może słychać zresztą. Okej. Ale wróćmy do samej gry. <clears throat> Muszę się... Czekaj, momencik, momencik. Bo chyba się znowu zgubiłem. Czy ja tutaj byłem, czy nie? Intelligence. Nie, tutaj nie byłem, ale nie chcę na razie niczego poprawiać, ponieważ nie chciałbym się ze wszystkich środków finansowych wypstrykać. To byłoby bardzo niewskazane. Okej, tu jest kolejna karczma. Posłuchajmy. A, to było dosyć, dosyć ciekawe. O, tutaj nikogo nie można zrekrutować. Otóż w jednej z prowincji znajduje się opuszczony dom, który obłożony jest chyba z jakąś dziwną klątwą. A jak się dowiadujemy, Morgula, która miejmy nadzieję pomoże nam w pokonaniu złego pana, nie była uwięziona właśnie w tym miejscu. Także... Heh. No cóż, jest to zawsze jakaś pożyteczna informacja. Ja wiem, gdzie Morguli szukać. Wiem, ale nie powiem, bo to się okaże dopiero później. Tak samo jak kilka innych rzeczy. Okej. Co jest tutaj? Tutaj jest... O, precz, och! To jest ten piekielny kurs przeklęty. Być się diable, ja bym cię pogonił, ty bandyto. Eee, no w zasadzie to nie jego wina, ale skurczybyk wziął cztery tysiące. A niczego nie nauczył. <laughs> Okej. Po tym krótkim monologu możemy chyba wrócić do gry. Eee, dobrze. To jest główny plac, a tutaj jest chyba kolejna karczma, tak jest. O. Posłuchajmy. E, tak, wiem o Johnie, już go odwiedziłem wcześniej. Wiem, że się przeprowadził do, do tej innej prowincji, ale jemu już złożyliśmy wizytę. Poza tym ci dwaj panowie, którzy mu... No, precz! To się... Masz, piznę cię fireballem i ciebie jeszcze. Widzicie? Całkiem wytrzymali się robią.
To są chyba orki, tak mi się wydaje. A może raczej hobgobliny. Diabli wiedzą, co to jest. A może raczej kto to jest. No, ale całkiem pokaźna sumka wpadła po nich. Jak widać, ktoś im płaci, albo kroją nieźle. Do czasu, do czasu aż ich skroją. Okej. Okay. Kurczę, zgubiłem znowu wątek. No, bywa. E, kolejna karczma. Zobaczymy, kogo mamy w tej karczmie. No co jest? Czemu nie mogę wejść? Halo? Okej. Okay. E, posłuchajmy. <laughs> O, jak on się... O, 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 właśnie. Tego pana szukałem. Obarmon. Jest to bardzo ważny pan. Przynajmniej na tym etapie gry. Ale tutaj dokonałem małego przemeblowania. Tak jest. Jak widzicie, Obarmon jest również klerykiem. A nie, muszę... A, tu muszę najpierw to kliknąć. Ok. I zrobione. Jeszcze się prześpimy tak na wszelki wypadek. E... Otóż Obarma, Oba, Obarmona, tak się nazywa. No, wyjdźmy. Obarmona miałem nadzieję odnaleźć z powodu jego czarów, ponieważ Obarmon jest całkiem sprytnym klerykiem i dysponuje pokaźnym arsenałem czarów. Na pewno będzie z niego dobry dodatek dla mojej drużyny. Natomiast dowiedzieliśmy się wcześniej z tych plotek, słuchając ich, że Morgula jest ojcem. Boże. <laughs> Morgula nie jest ojcem, kobieta nie może być ojcem. Morgula jest matką. Tak właśnie. Eee, Okej, wyjdziemy z tego na razie. Morgula jest matką Kroga, e, więc e, no cóż. Przyjdzie jej zabić albo uczestniczyć w zabijaniu własnego syna. Takie życie. Zupełnie jak w grze o Tron. No może nie, może nie do końca. Poniekąd. O, to jest uniwersalne słowo. Poniekąd. Dobra, jak widzicie, jesteśmy w nowej prowincji. Jest to... Kurczę, jak to przeczytać? Eee, gdzieś tu jesteśmy. Tak jest. Eee, jest to Wargeon. Wargeon, tak jest. Tak to chyba można przeczytać. A teraz jesteśmy w Baldaronie. Jest to bardzo ważne e, miejsce z kilku powodów. E, Przede wszystkim będzie tutaj miecz chaosu.
Mam nadzieję, że uda mi się go teraz odnaleźć. On jest w północnej części tej krainy, Zendoria. Chyba trochę za daleko zaszedłem. A, jak już jestem w Zendorii, to pozostanę w Zendorii. Eee, to jest przeklęty dom, ale tutaj na razie nie będziemy wchodzić, bo to byłby bardzo niemądry pomysł i by mnie <laughs> pokarałoby mnie za to. A tutaj... A tutaj jest kolejny kupiec. O właśnie. Igwen. Tak się zupełnie przypadkiem składa, że ja tego żółwia mam dla ciebie, koleżko. Tak więc e, trzymaj. Jak widzicie, dostaliśmy w zamian... Co to jest? Jest to Turtle Slobber. Nie wiem, czy to jest slobber, ale przyda mi się na pewno. Bo gdyby się miało nie przydawać, to by nie było tego w grze, prawda? No. A my w tej Zendorii udamy się bardziej na wschód i powinniśmy dojść do Halindoru, czy Kalindoru za moment, nie pamiętam dokładnie. Halindor, tak jest, a tutaj jest kolejna osada. W tej osadzie jest... No, zaraz się przekonamy, co jest, bo ja na dobrą sprawę nie pamiętam. Na pewno będzie jakiś sklep i na pewno będzie karczma. O! A to jest Erwan Gacet. My daughter has been... O proszę. Jak się okazuje, e, córka tego pana... O, Zeloran. A, Zeloran, momencik. Dobra, to my wiemy o tym wszystkim. Natomiast e, ten pan Zeloran to jest naprawdę chyba najlepszy mag w grze. I nie wiem, czy... Czy nie... Tak, to już wiem o tym, ale skarbu nie mogę niestety wziąć. E, Zeloran jest chyba najlepszym magiem w całej grze, czy najlepszym czarodziejem, więc być może wywalę Unknowna, a przyjmę do drużyny Zelorana. Muszę się zastanowić. Poza tym, jak się dowiedzieliście wcześniej, tylko tutaj muszę... Co my tutaj mamy? Chainmail plus cztery. A co? Spróbuję. Okej. I teraz Targan ma zbroję. Ktoś chyba jest w ogóle bez zbroi. Kiriela. O, proszę. Janon też jest w ogóle bez zbroi. Co to się dzieje?
E, Halindor. Otóż córka szefa została porwana. I będziemy się udawali na południe. Oczywiście córka szefa wioski, to miałem na myśli. A naszym zadaniem będzie ją uratować. Ale ratować córeczkę będziemy dopiero w kolejnym odcinku. Tak więc, panie i panowie, dziękuję bardzo za oglądanie. To było Zagrajmy w Ishar. Trzymajcie się, cześć.